Siemka, moi drodzy, witam was w odcinku dzisiejszym. Dzisiaj wam przedstawię mój lęg przepiórek. Jest ich tutaj 61, bo dzisiaj liczyłem. Dzisiaj mają już niektóre 3, niektóre 2 dni. Naprawdę jest różnica między nimi. I co? I oczywiście mają dwa poidełka. Niestety, jak daję tak, żeby było automatyczne, to woda nie chce lecieć, więc muszę co chwilę im napuszczać, tutaj dźwignąć to. I tak samo. Jako pożywienie póki co dostają tylko paszę. Kurkę naturkę. Jedynka. Widzicie, one... To jest właśnie chyba jeden z tych, co wykluł się wczoraj, albo nawet dzisiaj, bo dzisiaj też się kluły. W jakim inkubatorze się kluły? Otóż mamy tutaj taki smartek. Moja druga inkubacja już nie była. I się udało. Więcej wam opowiem o tym inkubatorze. Nie w następnym, ale za parę odcinków, bo będę zaczynał znowu inkubację jaj kurzych. Opowiem wam, jakie jajka, opowiem wam, ile i jak to się robi dokładnie. Zobaczcie, jeden tutaj jest taki wrzeszczy. To będzie kogutek, ale nie wiem dokładnie który. Zobaczcie, jak sobie pije. Piją. Stukają tutaj. Zobaczcie. Wyszły trzy białe. Czyli jakieś miksy. A reszta to będą japońskie. Wcinają cały czas. Od początku, jak się wykluły, zaczynają jeść. Widzimy się w następnych odcinkach. Do zobaczenia. Na razie.